Jesteś w stanie powiedzieć słowo cipka? Czy ci nie przejdzie przez gardło?
No oczywiście, nie, no oczywiście, że tak. Nie, ja z tym nie mam problemu. Ja się...
To powiedz.
Cipka. <laughs> Nie no, come on.
Pięknie.
Ale właśnie, czy to jest cel? To jest cel?
No to jest między innymi jeden z nich, bo
Jezu, czy to jest cały czas... Bo to jest ten problem cały czas, który trzeba pokonać. Bo pewnie ty zdiagnozowałaś, dlaczego chcecie to robić, no nie?
ja wiem, że ty uważasz, że nie ma problemu, że twoje pokolenie albo heteroseksualni, w miarę ustawieni młodzi polscy mężczyźni uważają, że nie ma tematu.
Okej.
Natomiast oczywiście, że nie, że do mnie piszą ci mężczyźni, oni mówią, że właściwie to kobiety od zawsze rozmawiają w publicznej przestrzeni o swojej seksualności i w ogóle my uważamy, że odkryjemy Amerykę.
Naprawdę? Aha. Okej.
Ale właśnie jest to ta odpowiedź z drugiej strony, czyli kobiet, które są ofiarami kodów kulturowych, religijności domorosłej, politycznej poprawności, takiego politycznego zamiatania pod dywan kobiecego ciała, bo fantastycznie się kobiecym ciałem zarządza.
Mhm. Absolutnie.
To jest moc, nad którą jeśli masz panowanie, to masz panowanie nad światem, to jest władza. Bo to jest kwestia rozrodczości, to jest kwestia tego, czy kobiety siedzą w domach, czy idą do pracy. Jak idą do pracy, to będą chciały równych pieniędzy, to będą zagrażały mężczyznom.
Absolutnie się zgadzam.
Zagrażały mężczyznom, no to wiadomo, że mężczyźni będą musieli się bardziej starać. I to tak, wiesz, po nitce do kłębka. Ja jestem feministką 200-procentową, natomiast kocham mężczyzn. Uważam, że męska energia jest światu potrzebna, tylko że trzeba uzdrowić te proporcje. I uważam za oczywiste i naturalne, że o kobiecej seksualności mówią kobiety, bo my się znamy, ale w sensie swoje ciała, swoje potrzeby. I tu się zaczyna problem, bo jak ja stwierdzam tak zwany fakt, my się znamy, nasze ciała i nasze potrzeby, to ja właściwie z czystym sumieniem mogę powiedzieć tak o sobie, ale jak rozmawiam z moimi koleżankami 5, 10, 15 lat młodszymi albo w moim wieku, to mamy podobne doświadczenia. Czyli wychodziliśmy z domów, w których była zasada ręka na oczy, jak się całują.
Mhm.
Następna była taka, no widzisz, nawet ty?
Jezu, było tak, <laughs> Boże. Wyjdź z pokoju.
Tak, odwróć głowę.
No za dzieciaka, no tak, no było wyjść z pokoju, no.
Jak się zabijali, jak sobie urywali głowy, to nikt ci nie kazał zasłaniać oczu.
<laughs> Nie, no też kazali.
Tak?
Też tak bywało.
Ale no to w większości nie. Ale jak się całowali albo szli do łóżka, no to był jakiś po prostu dramat.
No, no.
I ludzie nie wiedzą, że to ci rodzice i ci dziadkowie, jak ich dzisiaj pytasz, to oni nie wiedzą, dlaczego oni to robili, bo tak się robiło. To jest szaleństwo.
No nie, no bo to niemoralne.
No ale co jest niemoralne?
No niemoralne. Nie, znaczy ja, ale pamiętaj, że jestem, pamiętaj, że
Powiedz, Karol, co jest niemoralnego w pocałunku, błagam cię. No, wytłumaczmy teraz wszystkim. Co jest niemoralnego w pocałunku?
ja wiesz, że jestem w 100% po twojej stronie w tym problemie, tylko mi chodzi o to, jak to było tłumaczone, że to jest...
No wiem. I to jest największa...
A teraz w ogóle jest jeszcze gorszy język. Teraz to jest seksualizacja i sodomizacja społeczeństwa.
Sodomizację zostawię, natomiast jeśli chodzi o seksualizację, to tu się zgodzę, bo tylko powiem à rebours, bo na przykład to, że na szczęście mam synów, ale w tych wszystkich sklepach z dziecięcymi zabawkami
Mhm.
No.
Seksualizacja ma się świetnie. Jak patrzysz na zabawki, propozycje, tym dziewczynkom od początku daje się ofertę bądź piękna.
Dla chłopców i dziewczynek. Mhm.
Tu masz paznokcie pomalowane, sobie pomaluj. Tu masz koronę na głowę, tu możesz być księżniczką, tu możesz być, ale za każdym razem masz być piękniejsza. Takie jest założenie w tych zabawkach. Ja to widzę.
Mhm. Ale zgodzisz się, że ładnym jest łatwiej w życiu.
Ja to po prostu widzę. Nie wiem.
Jest.
Ale ja tego nie wiem. Nie pracują ze mną ludzie, których ja chciałam mieć w otoczeniu, dlatego że są ładni.
Mhm. Ale w porządku.
To nie są moje kryteria.
Ja nie mówię, że to są twoje kryteria. Ja mówię w ogóle.
A jeśli chcesz mnie zapytać, czy mi jest łatwiej, bo jestem ładna, prawdopodobnie udało mi się dojść w tym zawodzie tam, gdzie jestem, dlatego że jestem fotogeniczna, czyli coś takiego jak to, że kamera cię kocha w telewizji, jest szalenie istotne.
Nie. Nie.
Sama widziałam tysiąc razy na własne oczy osoby, które spotykasz na żywo, one świecą, siadają przed okiem kamery i ich nie ma. I na odwrót, ktoś w miarę przeciętny staje przed obiektywem aparatu czy kamery i jest po prostu gwiazdą. To się zdarza.
Magdo, to nie było pod twoim adresem. Nie miało być pod twoim...
No to wyjaśniliśmy to sobie.
No nie, w ogóle, nawet przez sekundę nie miało być. Nie, mi chodzi o czystą statystykę.
No, ładnie.
Ładnym w życiu jest łatwiej. Po prostu.
Ja myślę, że ludziom sympatycznym w życiu jest łatwiej, uśmiechniętym, zadowolonym, radosnym.
Ja jestem po stronie i niestety tak jest.
A tacy ludzie potrafią być piękni.
I to, że chcemy być ładniejsi, no to też nie jest nienaturalne. Natomiast ja się zgadzam, że jeżeli to się stawia na pierwszym miejscu w ogóle i dzieci się tak wychowuje, no to jest źle.
Tak. No to jest ta seksualizacja, wiesz, to na to bym spojrzała.
To jest, więc ja się absolutnie z tobą znowu zgadzam, no nie? Tylko też, no nie jest tak, że wszyscy zaczniemy nosić uniformy, wiesz, zakrywać twarze i wtedy będzie okej, bo to też nie jest możliwe, no nie? W sensie, no nie uciekniemy od tego, no jesteśmy ludźmi mimo wszystko.
Mhm. Właśnie o to chodzi. My w tych podcastach tłumaczymy jedną podstawową rzecz. Jak od początku nie będziesz wpychać do strefy tabu rzeczy oczywistych, to jest oczywiste, że dziewczynki mają to, a chłopcy mają to.
Mhm.
Nazywamy narządy płciowe po imieniu. Od początku to tłumaczymy. Język polski jest wspaniały.
To powiedz penis.
Penis.
No widzisz?
No widzę, widzę, słyszę.
<laughs> Musiałem to odbić.
Chodzi o to, że masz mówić penis z taką samą lekkością jak noga.
No. Mhm.
Rozumiesz?
Tak.
Czyli, że jeśli oswoiliśmy,
Oczywiście, że tak. Bez takiego... Jasne.
sformułowanie wagina albo pochwa, bo używają go lekarze, to znaczy, że możemy oswoić słowo cipka.
Mhm.
Po prostu.
Oczywiście, że tak.
Jak sobie popatrzysz w ogóle na to słowo, ile w nim jest czułości, mocy, takiej matki natury, jakiejś takiej bezpretensjonalności. Nawet to mi trochę przypomina, wiesz, jak patrzę z daleka waginę. Ja po prostu uważam, że zamknięto nas w więzieniach, zabierając nam narzędzia komunikacji, bo jak ktoś ci odbiera słowa, to przecież nie powiesz, co Czego chcesz albo czego nie chcesz, no bo nie możesz tego nazwać, bo ci to w gardle stoi, nie pokonasz samego siebie. Więc my w tych podcastach z Joasią Keszką cały czas powtarzamy, dziewczyny, jak macie problem, to po prostu stańcie przed lustrem i potrenujcie to. To nie było tak, że tak, od tego się zaczyna.
Mówienie? O.
Zaczyna się od słowa. Jak ci to przejdzie przez gardło najpierw samej, ale wychodzi i dziewczyny piszą, mój Boże, Jezu, mam 47 lat, pierwszy raz stanęłam przed lustrem, pisze do mnie jakaś dziewczyna i powiedziałam na głos cipa.
Tak, absolutnie. Ale nie myślałem, że to takie ćwiczenie z tego wyjdzie. No okej. Fajnie. No fajnie.
Wiesz, to w ogóle nie jest wulgaryzm.
Mhm.
Język polski, język wyrazów, język słownika polskiego dopuszcza używanie tych wyrazów. To ludzie w Polsce wymyślili, że nie wolno używać tych wyrazów. Zlitujmy się po prostu nad sobą, dajmy sobie głos. Kobiety muszą odzyskać, to jest to hasło, że kobiety odzyskują głos, ale to jest ta praktyczna jego strona, bo w tych podcastach w ogóle nie chodzi tak naprawdę o to, o co nas wszyscy podejrzewają, że my będziemy teraz, wiesz, po prostu oszalałe, bez majtek biegały po mieście.
Mhm. No.
Tam chodzi o
W podcaście nie byłoby widać też.
samoocenę, o powrót do pewności, że jak odzyskasz kontrolę nad swoim ciałem, czyli cielesnością, czyli seksualnością, to natychmiast odzyskujesz kontrolę nad swoim życiem. To jest to. Joanna jest oczywiście od tych technicznych rzeczy. I ona opowiada o tych wibratorach z taką pasją, że uwierz mi, że jak posłuchasz tego odcinka o wibratorach, to sobie 4 od razu kupisz, bo ona jest najlepszym sprzedawcą tego sprzętu, ale to wynika z pasji i przekonania, że ona wie, o czym ona mówi. Natomiast ja tam jestem w tym wszystkim od tej ludzkiej strony. Ja wątpię czasem w to, co ona mówi. Ja jej każę to wytłumaczyć. Ja ją zatrzymuję. Mówię, słuchaj, to jest sformułowanie z warszawskiej bańki. Ludzie tak nie żyją.
Jakie na przykład?
No już nie pamiętam, o co tam chodziło.
Okej.
No właśnie o to, że wiesz, każda powinna mieć wibrator w szufladzie tam pod skarpetkami.
Okej.
Ja nie uważam, że każda. Ja naprawdę tak nie uważam.
Mhm.
Ona tak już uważa, bo ona ma prawie 15-letnie doświadczenie w pracy z kobietami, bo to jest edukatorka seksualna, czyli ona pisze książki o seksie, ona robi warsztaty o seksualności, ona naprawdę ma ogromną wiedzę.
Okej. Tak, wiem.
A ja jestem od tego, żeby powiedzieć dobrze, ale wiesz co, u mojej tam cioci po prostu Haliny tam w tej części zachodniej Polski, no to już tak nie wygląda, nie?
Mhm.
I ja stoję po stronie tych kobiet, bo ja jestem dziewczyną z małego miasta, bo jestem wychowana z tą ręką na oczach, bo ja tego wszystkiego doświadczyłam.
Mhm.
Miałam tylko w życiu wielkie szczęście, że mnie nigdy nie spotkało nic strasznego, dramatycznego, przykrego w kwestii seksualności. Poza tam jakimś drobiazgiem. Ale jak słyszę i czytam historie kobiet, które mówią, że były przeczołgane pod kilem, tak były traktowane, to ja umiem się z nimi identyfikować, dlatego że potrafię empatycznie do tego podejść. Czyli podsumuję. Seks to radość. To jest uśmiech. My mówimy o tym, że mamy się tym bawić. To ma być po prostu nasz czas. Ma być nam dobrze, przyjemnie, cudownie. O to nam chodzi. Naprawdę nie o to, żeby się bzykać na prawo i lewo oraz schodzić na boki. W ogóle to nie jest o tym.